Witam Was bardzo serdecznie. Jest czwartek. Dzisiaj nie będę tutaj biegał. Jest pomysł taki, aby zabrać Was do Zakopanego i nad Morskie Oko. Pięć dni wyprawy będzie, gdzie będę codziennie chodził po dziesięć tysięcy kroków. I teraz y, mam przed sobą jakieś trzysta siedemdziesiąt osiem kilometrów. Tu Wam dam zdjęcie, gdzie jadę. I jadę do gospodarza na agroturystykę do Andrzejowa. Taki mały przystanek dzisiejszy. Jutro, czyli w piątek, jadę do Zakopanego, a w sobotę pokażę Wam Krupówki, a w niedzielę Morskie Oko. Także tak, zaczynamy.
One, Two. Three. Dream.
Jesteśmy na stacji i tak coś Wam pokażę. Zbiornik paliwa w połowie jest pełny i dotankujemy sobie również gazu. Także idziemy tankować benzynę. Słuchajcie, klapka przymarzła. Trzeba pokombinować. O, udało się. Tu było troszkę lodu. Wkręcimy sobie przejścióweczkę. Lewą ręką to nie taka prosta sprawa. Także tankujemy. Teraz gaz. I zaślepka. Jak macie zaślepkę, to używajcie, szczególnie zimą, żeby tam się nic nie dostało. Dobra, sprawdzimy sobie teraz, ile mamy paliwa.
Tu pełen zbiornik. Słuchajcie, tak na szybkiego przebitka, dlaczego zatankowałem do pełna benzynę. No jak jedziecie w góry, to lepiej mieć pełen zbiornik paliwa, żeby nie skraplała wam się woda. Jak jeszcze wybiorę się nad Morskie Oko, a samochód będzie cały dzień w mrozie stał, no to różnie bywa, nie? Także tak. Słuchajcie, i pierwsza przerwa. Tak mniej więcej na początku obwodnicy w Gdyni. Korek.
One, Two. Three. Dream.
Witajcie z trasy. Do celu jakiś zostało sto pięćdziesiąt kilometrów. Jestem tu. I na mapie o Olsztynek Południe. Jestem w Olsztynku Południe. O, ciekawe. Proponowane atrakcje turystyczne województwa warmińsko-mazurskiego. To zimno wam powiem. Ubrałem na trasę takie buty. Buty CrossFit. Bardzo wygodne, bardzo fajnie. Ale tutaj zimno. W nogi też zimno. Także wracam do samochodu.
One, Two. Three. Dream.
Jest piątek. Wybrałem się właśnie na kolejny spacer. dziesięć tysięcy kroków przede mną. Jedna rzecz. Jestem w Andrzejowie. Jakieś trzysta siedemdziesiąt kilometrów od domu. Zatrzymałem się u gospodarza na agroturystyce. Jutro będę w Zakopanem. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Staw zamarznięty. Dam wam gdzieś linka do tego miejsca.
Bo jest tutaj cisza, spokój, nie ma praktycznie nikogo. Teraz jest gdzieś tak minus jeden. Idzie odwilż i pada deszcz. Jak na przykład wybieracie się na jakieś wczasy, na jak-, jakiś wyjazd, to zawsze można znaleźć chwilę czasu, aby właśnie przejść się na taki spacer i zaliczyć sobie dziesięć tysięcy kroków. Miałem dwie opcje do wyboru. Albo posiedzieć przed telewizorem, albo po prostu wybrać się na spacer i pospacerować. Także wybrałem to drugie i teraz idę i nagrywam wam relację z tego miejsca. Jest pięknie. Także tak. Jest bardzo ślisko. Ubrałem ocieplane kalosze. Także przejdziemy się. Jakieś brązowe krowy czy co? Słabo widać. Spróbuję nagrać coś telefonem. Ślisko. Ale krówki bardzo ładne. Wszystkie się poruszyły, jak podszedłem. Także nie chciałem ich za bardzo denerwować. Już odszedłem. Mam nadzieję, że wam się podobało. <clears throat> Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem już. dziesięć tysięcy kroków zaliczone. Jestem cały mokry. Deszcz normalnie pada, taki zimny. Słuchajcie, naprawdę warto wychodzić z domu. Szczególnie jak gdzieś jesteście na wakacjach. Po prostu poruszać się trzeba. Hartujecie swój organizm. A yy, relację z tego miejsca dam wam na wiosnę, bo teraz jest tutaj mały remont, więc nie ma sensu kręcić. Jak będzie już ładnie wszystko zrobione, to zrobię dla was specjalnie relację na wiosnę z tego miejsca. Także tak. Pozdrawiam. Także słuchajcie, tak wygląda kura.
Dobra, słuchajcie, do Zakopanego sto dwadzieścia kilometrów. Tu wam podam mniej więcej, gdzie jestem. Także trasa dobra. Jedziemy dalej.
One, Two. Three. Dream.
Zaraz będzie troszkę więcej światła. Jest już przed dwunastą, także udało mi się dotrzeć do Zakopanego. Jutro wam zdam relację i powiem co i jak. Także trzymajcie się i dobranoc. Witajcie w kolejnym dniu w Zakopanem. Za chwilę wyruszę do Doliny za Bramką. A tutaj widzicie apartamenty Bystra Woda. Tutaj zatrzymam się na cały pobyt. Także mały spacerek po górkach w Zakopanem.
One, Two. Three. Dream.
Tatrzański Park Narodowy. Także w takiej scenerii dzisiaj, a jest sobota, pokonuję kolejne dziesięć tysięcy kroków. Kolejny mostek.
Tak, bo on tak robi, ale właśnie z tyłu podleci i szczeka, szczeka mi tył.
O, ale schody.
Coś tam jest. A w ogóle właśnie ten, Seba robi zdjęcia dla tej, dla siostrzenicy, bo akurat miała zadanie z matematyki tej, z, z polskiego? Z polskiego chyba. Konkursu narodowy musi zrobić ten. No tatrzański. Tatrzański, no. Więc akurat.
To kurde wiesz, z pierwszej ręki źródło.
Dobra. A można przybliżyć? Można. Nie widać, no tego nie widać znowu. Nie? Widok jest fajny, a zdjęcie zawsze nie oddaje tego czego. Ważne, że widok.
Pięknie.
Dobra, słuchajcie. Drobna przerwa, dziesięć tysięcy kroków za chwilę będzie zaliczone. I tak, słuchajcie, spotkałem panią z Gdańska. I po...
Pannę z Gdańska.
Pannę, o, no proszę, pannę z Gdańska, miło mi, Marcin.
Kasia, panna z Gdańska.
I słuchajcie, specjalnie się zatrzymałem, żeby pokazać wam, jakie stosować buty.
Pozdrawiam.
Buty właściwie do tego, co pani ma, możecie mieć jakiekolwiek. Troszkę wyżej. O, i z kolcami, widzicie?
To są nakładki gumowe.
Nakładki gumowe.
Tak, najlepiej od z tego zdjąć.
O. O.
O. Także tak to wygląda.
O. Tak to wygląda. A z drugiej strony można?
E, są rozmiary tego, nie? To jest akurat chyba trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden. Taki mam duży, dużą stopę.
O, i widzicie, i słuchajcie, i mamy temat z butami załatwiony, ponieważ zakładamy sobie gumową nakładkę z kolcami i jest git. Także dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy widzów.
Pozdrawiamy widzów.
Wszystkiego dobrego i pozdrawiamy widzów.
Wszystkiego dobrego. Hej!
Dzięki. Hej.